Dobra. W poprzednim odcinku noc piąta nie wyszła, za późno zamknąłem drzwi. Pierwsza śmierć od czterech nocy. Także klikam continue i robię cięcie, ponieważ jest właśnie to. I mamy zaliczone. Lecimy do biura. Dobry wieczór. Kamera ustawiona od razu na Foxy'ego. Nosek na szczęście. Ostatnio się nie poszczęściło niestety. Ostatni nosek mnie zabił chyba. <laughs> Nie będę już mówił, co było przyczyną mojej śmierci. Prawdopodobnie mój niski czas reakcji. Yy, także ten Freddy już sobie poszedł, Foxy już wystaje. Możemy zaczynać w pełni. Nagrywam odcinek jeden po drugim. Gramy zapas o osiemnastej albo nawet nie siedemnastej, nie, o osiemnastej, znaczy pierwszy odcinek. Może nawet dwa wrócę jeszcze o północy. Żebyście oglądali to w nocy. Freddy już blisko. Dobra. Bonita wyskoczy. Jednak nie. Freddy jest w tym. Foxy podbiegł. Freddy się zbliża. Jeszcze myślę, że może teraz dopiero zamknąć drzwi. Teraz podbiegnie Boniacz. Jednak nie. S C P poszedł. Jest w kuchni. On jest strasznie szybki teraz w ogóle. Co póki muszę na niego uwagę zwracać. Jeszcze tego Boniacza teraz boję, bo chcę, żeby się znowu nie udało. Obstawił tym razem nie ma jak poprzedniej nocy. Freddy jest na blisko, więc drzwi mogę trzymać zamknięte. Podbiegnie teraz Boniacz. Jednak nie, być może Chica. Tak myślałem. Czy Foxy biegnie? Jeszcze nie biegnie. Freddy już jest blisko, więc myślę, że drzwi możemy się trzymać zamknięte. Albo jeszcze otworzę. O! Już mogę trzymać zamknięte. Możemy otworzyć. Chica jest w kuchni, tam biegnie.
Nie jest dobrze, powiem tak. A nie, w sumie jest dobrze. Nikt nie podchodzi. Dobrze, nie miałem szybko wyskakują w tych światłach. Freddy na blisko. Czeka w kuchni. Ten znowu w kuchni. Tam mogło być troszeczkę ciszej, bo chcę się skupić. Kurwa. Przepraszam. dziesięć procent mi zjadł. No kogoś tu po powaliło. Nie dam rady. Nie dam rady. Już to wiem. dziesięć procent. Mhm. Nie ma szans. Przyjmij do biura. No. O. Będzie cięcie w tym momencie. Muszę to wyciąć, ale... Co tu się stało? O. O. Co? Czekaj, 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 bracie?
Co? Czy... Look at me, what he did to me? Kto? William? William? O ja dupia! Czy my... Kim my gadamy? Z Freddym? Czy z kim? To jest... Nie. Ktoś gada z nami. Albo ja do kogoś. Co te roboty ze mną zrobiły? Czy my mówimy do kogoś? My kogoś znaleźliśmy? Czy... Nie. Did you find the... Did you get this job? Czy ktoś do nas gada? Z kim my gadamy? Co? Afton? William? Nie! F NAF trzy? William? Nie. Henry! Czy my jesteśmy Henrym? Nie. Nie. Nie może, nie. Źle myślę.
To ty nie
Oh, they think you are killer. Jestem synem Williama Aftona. Mike? Tak? Dobrze myślę? Dobrze myślę? Schmidt. Czyli nie. Nie jestem synem Aftona w tym świecie. W tym uniwersum. Przyszedłem? Nie.
Dobra. Nie przeszedłem nocy piątej, tak? Bo jeszcze powiem szósta, siódma. Spróbuję to poza odcinkiem przejść i dowiedzieć się, czy jest możliwe inne zakończenie tej nocy. Jeśli coś się innego wydarzy, po prostu przejdę, to zacznę materiał. A jeżeli nie, to chyba tyle, jeśli chodzi o noce. Jeśli zostanie mi wtedy ekstra. Tak? Custom Night to będzie wtedy. Nie ma żadnego pojęcia, co zrobić. Ten dialog mnie trochę zmienił. Napiszcie w komentarzach, czy ja dobrze myślę, czy my jesteśmy Mike'iem, ale one myślą, że my jesteśmy Williamem. To kto do nas mówił? Henry? Ale było bracie. Czyli to może być młodszy brat Mike'a. Tak, to raczej będzie młodszy brat Mike'a. Ale on nie był w The Bite of eighty-seven? Albo w The Bite of eighty-three? Chyba The Bite of eighty-seven. Nie wiem, co mam teraz myśleć. Napiszcie mi w komentarzu, co mam o tym myśleć. A ja spróbuję przejść to poza odcinkiem. I może to wstawię jako osobny odcinek. To będzie taki cztery i pół odcinek. Albo trzy i pół, wtedy będzie cztery pełny. Dobra, na razie kończę. Sorry, że tak krótko, ale totalnie mnie to zszokowało. Nie wiem, co mam powiedzieć na ten moment. Po prostu jestem zszokowany tymi informacjami, co dostaliśmy. Nie wiem, co mam teraz myśleć tak naprawdę. Przemyślę to jeszcze, rzucę ten odcinek i myślę, że wtedy kontynu- skontynuuję, jak już ten odcinek wleci za jakieś dwa dni, albo nawet za jutro. Bo dzisiaj wleci pierwszy i drugi, to jutro myślę, że trzeci i czwarty może lecieć, więc tak zrobię. I poczekam na was, co wy sądzicie, a ja w tym czasie będę przychodził i dopiero kontynuację wrzucę, jak coś po tym jest oczywiście, wrzucę yy, dalej na YouTube'a. A jak nie będzie, to po prostu nagram Custom Nighta i tyle. Dobra, trzymajcie się, zostawcie łapkę, suba i komentarz. Cześć!